W ten sposób możemy zmniejszyć potencjał chaosu czy jakiegoś nieszczęścia wizualnego dla architektury, którą mamy.
Proces estetyzacji przestrzeni publicznej jest złożonym procesem. Na jego kondycję ma też oczywiście informacja wizualna, szczególnie ta komercyjna. Szyld, podobnie jak reklama, wymaga zgłoszenia na budowę, pozwolenia, uzgodnienia z konserwatorem, z biurem plastyka. Nie zawsze to ma miejsce. Przedsiębiorcy nie zdają sobie świadomości z tego, że muszą coś uzgodnić, że jest taki obowiązek, tłumaczą się nieznajomością prawa. W związku z tym wychodzimy do administratorów budynków, zarządców budynków, właścicieli budynków, właścicieli nieruchomości czy samych przedsiębiorców. Zapraszamy ich na takie spotkania, żeby poinformować o obowiązującym prawie, ale też promować dobre rozwiązania szyldziarskie w Gdyni.
Odbyło się spotkanie z przedsiębiorcami, z innymi zainteresowanymi ludźmi w tematyką szyldową. To, co wieszamy na budynkach, już poza tym oczywiście, jakie te budynki są, w jakiej skali i w jakich relacjach między sobą, jakie tworzą przestrzenie między sobą, to co już na nich wisi, mówi dużo o nas, tak? Jako o społeczeństwie, o naszych kompetencjach kulturowych. Więc z mojego poziomu jako projektanta, estety, chciałbym, żeby były jak najciekawsze rozwiązania, już nie powiem jak najlepsze, bo dużo, bo tu nie zawsze jest to samo.